Także siemka, siemka, witam na streamku. Może dzisiaj nie będzie taki krótki, nie wiem. To już tylko ode mnie zależy. Także no, czekamy na teammate'a. Będzie długo grane. W ogóle dzisiaj po aktualizacji do plecaka od Mai zostały dodane style. Także myślę, że bardzo fajnie. Jest taki arktyczny. Potwierdzamy zaproszenie.
Co?
No.
Siema, kim jesteś? Znasz mnie?
Ja.
Tak, ty znasz mnie?
Prosto, że chuj mi w dupę.
Raczej nie.
To wypierdalaj stąd.
A.
Jezu, Wilczek. Ty, a ten des...
Wyjdziesz stąd czy nie? Ej, bo ja nie mam maców.
A ten...
Chuj mnie to interesuje, chciałbyś się nie oboksować, czaisz?
Weź rzuć trochę, rzuć trochę. Ja nie mam maców.
Tego nie było. <laughs> Dobra, z toksikami nie będziemy grać. Jest jakiś wieśniak. Totalny wieśniak. Od razu się rzuca. No wieśniak. Dobra, to będzie solo i chuj. <gasps>